Dlaczego strategia kup i trzymaj nie zawsze jest dobrym pomysłem? Co mówią o tej strategii lata siedemdziesiąte i czemu S and P pięćset w następnych dekadach nie musi być najlepszym indeksem do pasywnego inwestowania? Cześć, ja nazywam się Aleksander Borzęcki, a Ty trafiłeś na kanał F X M A G, na którym poruszamy tematy ważne dla Twoich finansów. Aż siedemdziesiąt trzy procent oglądających nie subskrybuje naszego kanału, przez co omija ich ogrom darmowej wiedzy. Kliknij subskrypcję i w pełni korzystaj z darmowej wiedzy. Partnerem odcinka jest dom maklerski X T B, gdzie możesz założyć konto I K E. Link do oferty znajdziesz w opisie.
Jak to działa w świecie finansów? Zapraszamy do finansowej encyklopedii.
Co czyni S and P pięćset tak wyjątkowy dla wi-, dla wielu inwestorów? S and P pięćset jest najbardziej znanym indeksem na świecie. W praktyce jest to często synonim amerykańskiego rynku. Kiedy większość ludzi mówi, rynek amerykański jest mocny, ma na myśli S and P pięćset jest mocne. Dużą zaletą indeksu jest jego zdywersyfikowanie sektorowe i duża ekspozycja na spółki technologiczne. Nie każdy indeks może pochwalić się taką cechą. Poniżej W I G dwadzieścia, gdzie widzimy, że dominuje sektor finansowy i paliwowy, czyli stara gospodarka. Teraz spójrzmy na S and P pięćset. Tutaj najważniejsze są spółki technologiczne. Jednak mając ekspozycję na indeks S and P pięćset, mamy zarówno akcje spółek technologicznych, takie jak Microsoft, Nvidia, Meta, Alphabet, jak i ze starej gospodarki, czyli mam na myśli McDonald's, Pepsi, Coca-Cola czy, czy, czy Exxon. Wydaje się, że kupując i trzymając indeks S and P pięćset, czyli taką strategię, możemy spać spokojnie i zapomnieć o wycenach, sytuacji geopolitycznej czy gospodarczej. Jednak czy tak jest naprawdę? Teraz, w tym momencie widać świetny wykres, który pokazuje, że w odpowiednio długim okresie wydaje się, że nie ma się czego bać. Przez długi okres S and P rósł nawet po upadku systemu z Bretton Woods, wojnie w Wietnamie, ryzykiem wojny między Stanami a Związkiem Radzieckim, szoku naftowym lat siedemdziesiątych czy kuracji wysokimi stopami Volckera. To, to, to był straszny czas dla amerykańskiej gospodarki, ale za każdym razem indeks po pewnym czasie odrabiał straty i osiągał nowe szczyty. Dlaczego? Teoretycznie inwestując w S and P kupujemy indeks zwycięzców, który sam się oczyszcza. To oczyszczenie polega na tym, że z indeksu wypadają przejęte czy znacząco zmniejszające skalę swojej działalności firmy, a na ich miejsce wchodzą, e, firmy, które dynamicznie się rozwijają. Przykładowo obecnie hołubiona Nvidia pojawiła się w indeksie S and P w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy zastąpiła Enron. Enron za to w latach dziewięćdziesiątych był, był spółką bardzo podziwianą przez inwestorów, ale stał się bohaterem skandalu, e, który wstrząsnął Wall Street. Nie będziemy wchodzić w szczegóły, ale Enron upadł, a w wyniku afery szanowana firma audytorska Arthur Andersen przestała istnieć. Indeks S and P pięćset jest bardzo zróżnicowany pod względem sektorów, więc jest to szybki i łatwy sposób, aby mieć ekspozycję na amerykańską gospodarkę. Strategia bardzo dobrze radziła sobie w przeszłości. W zasadzie w każdym okresie dwudziestoletnim indeks S and P dał zarobić. Raz lepiej, raz gorzej, ale dawał zarobić. Widać to w tej tabeli. Stopy zwrotu z indeksu S and P to niebieskie słupki. I tutaj małe wyjaśnienie. Od lewej do prawej mamy po prostu stopy zwrotu z określonych lat, czyli mamy okres pięciu lat, dziesięciu i dwudziestu lat. Kolor błękitny to z kolei wartość portfela amerykańskich obligacji, po-, natomiast pomarańczowy to jest po prostu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli mamy pięćdziesiąt procent ekspozycji na amerykańskie spółki i pięćdziesiąt procent na, na obligacje. I widać, jeśli spojrzymy tylko na ten ciemno-niebieskie słupki, że w dwudziestoletnim okresie indeks S and P pięćset zapewniał średnio jedenaście przecinek jeden procent rocznie. Brzmi super. Jednak były takie dwudziestolecia, gdzie średnioroczna stopa zwrotu wynosiła około pięć procent, co biorąc pod uwagę inflację, no nie jest, y, jakimś poziomem satysfakcjonującym większość inwestorów. Dlatego nie zawsze osiągniemy świetną stopę zwrotu, ale przynajmniej teoretycznie powinniśmy bić inflację nawet w tym najgorszym roku. Oczywiście możemy tutaj wchodzić w to, że stopa zwrotu z przeszłości nie jest gwarancją stopy w przyszłości, ale historycznie patrząc, a na tym możemy się opierać, S and P dawał zarobić. Warto pamiętać, że w długim terminie wyceny spółek podążają za wynikami finansowymi, więc im wyższe zyski komponentów S and P pięćset, tym wyżej zajdzie sam indeks. No to wszystko zależy po prostu, jak będzie, jak będą radziły sobie komponenty indeksu. Na samym początku przyjrzyjmy się zaletom strategii kup indeks S and P i zapomnij. Jest to jedna z najbardziej popularnych pasywnych strategii, wydaje się prosta. Przecież wystarczy tylko kupić E T F z ekspozycją na pięćset najpłynniejszych amerykańskich spółek. Skoro nie mieszamy w portfelu, to otrzymujemy jeszcze w pakiecie niskie koszty transakcyjne oraz dużą oszczędność czasu. Nie musimy się po prostu spędzać czasu na zmienieniu kompozycji indeksu, ponieważ zrobi za to nas mechanizm samego indeksu. Najsłabsze spółki wypadną i średnie spółki wejdą do indeksu, więc o tym wspomniałem dosłownie tam minutę temu. Co więcej, osiągniemy stopę zwrotu zbliżoną do indeksu, co historycznie wydaje się dobrym dealem. Jakie jednak są ryzyka z inwestowaniem według tej strategii? Wspomniane zalety sugerują, że strategia jest bardzo dobrym pomysłem, szczególnie dla początkującego inwestora. Przecież historia i statystyka jest za nami. Jednak tutaj wpadamy w bardzo ciekawą pułapkę, w którą również ja wpadam, czyli błąd przeżywalności. W dużym skrócie jest to błąd logiczny polegający na opieraniu się na rozumowaniu na dostępnych danych bez brania pod uwagę ukrytych przyczyn, dla którego, no tak jak tutaj w przypadku indeks jest, był najlepszy, najlepszą możliwą inwestycją w długim terminie.
Idealnie pasuje tutaj tytuł książki Bastiata, co widać, a czego nie widać. Ten błąd logiczny idealnie pasuje do strategii kup i trzymaj indeks S and P. Indeks nie został wybrany przypadkowo. Był to najlepszy indeks na przestrzeni ostatnich stu lat do inwestycji, jeśli weźmiemy pod uwagę najbardziej rozwinięte gospodarki, bo oczywiście, e, zgodnie z danymi Credit Suisse jednym z najlepszych rynków była Am-, Republika Południowej Afryki, no ale to jest długi szereg czasowy, który trwa około stu trzydziestu lat. No obecnie teraz R P A raczej nie jest najlepszym miejscem do inwestowania. Wracając do Stanów Zjednoczonych, dlaczego ten indeks okazał się najlepszy? Między innymi dlatego, że dwudziesty wiek był, no można to powiedzieć, wiekiem Stanów Zjednoczonych, które stały się niekwestionowanym liderem ekonomicznym, politycznym, militarnym i finansowym. Stany Zjednoczone, głównie dzięki Stanom Zjednoczonym alianci wygrali dwie wojny światowe i w pakiecie Stany Zjednoczone narzuciły swój prymat rozwiniętemu światu. Amerykańska giełda oczywiście skorzystała z Pax Americana, jednak ten świat może niedługo się skończyć. Oczywiście nie mam szklanej kuli i nie mogę przewidzieć przyszłości. Jednak jak mawiał Twain, historia lubi się rymować. W siedemnastym wieku nie do pomyślenia było, że holenderski rynek akcji, e, i akcje kompanii wschodnioindyjskiej nie będą najlepszą inwestycją w długim terminie. Można przypuszczać, że również brytyjscy inwestorzy przed wybuchem pierwszej wojny światowej również o swoim rynku mówili, że jest niezatapialny. Okazało się, że jest tak samo niezatapialny jak Titanic. Któż bowiem mógł przewidzieć w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, że Imperium Brytyjskie, które kontrolowało jedną piątą globu i jednej, jedną czwartą populacji, rozpadnie się, a Wielka Brytania będzie miała za ponad sto lat mniejszą gospodarkę niż Japonia. No w tamtym czasie, jeśli ktoś by to powiedział inwestorowi z Wielkiej Brytanii, by powiedział, no to się nie stanie.
That's not gonna happen.
Nie zrozumcie mnie źle. Nie uważam, że indeks S and P to zły pomysł inwestycyjny, ale nie wiem, czy w dwudziestym pierwszym wieku Stany Zjednoczone obronią swoją dominującą pozycję. Mają oczywiście do tego i możliwości, i zasoby, aby tak się stało, ale kto wie, jak potoczy się życie. Okej, załóżmy jednak, że Stany Zjednoczone będą, będą rozwijały się dalej i S and P będzie rosło w długim terminie. Czy to oznacza, że ta strategia jest dla każdego? Odpowiedź jest krótka. Nie. Nie każdy ma odpowiedni charakter, który pozwoli na właściwe stosowanie strategii kup i trzymaj. Aby to sobie wytłumaczyć, musimy się cofnąć nieco w czasie. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem średnioroczna stopa zwrotu z indeksu S and P wynosiła około dwa i pół procent, co było wynikiem znacznie poniżej inflacji. Jeśli dodamy do tego inflację, to S and P osiągnęło w tym czasie średnioroczną stopę zwrotu na poziomie minus jeden przecinek cztery procent, czyli po reinwestowaniu dywidend, po wzroście zysków, S and P generowało mniejszy, mniejszy zwrot niż inflacja. No okej, ktoś może powiedzieć, no dobra, ale to jest tylko kilka lat. Weźmy ten okres na dłużej, czyli na lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Realna stopa zwrotu indeksu S and P, zakładając reinwestowanie dywidend w indeks i po korekcie o skumulowaną inflację, wyniosła zaledwie plus sześć dziesiątych procent, czyli no strasznie mało. Taki okres to prawdziwy test dla pasywnych inwestorów, którzy uważają, że strategia kup i trzymaj jest prosta. Teraz wyobraźmy sobie, ilu inwestorów będzie trzymać E T F na indeks S and P pięćset, który przez siedemnaście lat ledwo pokonuje inflację. Ja osobiście wśród znajomych nie znam takiej osoby. Pewnie sam bym miał problem, żeby stosować taką strategię, no ale każdy ma swój osąd. Potrzeba konsekwencji i nie sprawdzania co tydzień, co kwartał, a nawet co rok, jak portfel performuje, bo inaczej możemy zdecydować się na zmianę tej strategii, tak? Czy, czy, czyli, czyli okaże się, że ta strategia nie jest dla nas. Obecnie inwestując w S and P pięćset można powiedzieć, że inwestorzy są rozpieszczeni. E, bessy były krótkie, no wystarczy powiedzieć dwa tysiące, lata dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty, e, kiedy okej, spadki były duże, ale tak naprawdę mm, odbicie było dosyć szybkie i nie trzeba było siedzieć kilkanaście lat, żeby, żeby stracić, żeby odzyskać to, co, co nam indeks, co nam bessa zabrała. Podobnie było z latami dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim. One były też ciężkie, szczególnie na przykład dla inwestujących na przykład w Metę, tak? No, no okres końcówki dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był ciężki, był ciężki dla wielu inwestorów. Jednak co się okazało, no po chwili indeks osiągał nowe szczyty. Czy tak będzie w przyszłości? Nie wiemy, więc trzeba wziąć to pod uwagę. Z tego powodu warto przed zdecydowaniem się na strategię kup i trzymaj indeks S and P odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Czy będę zachowywał się spokojnie podczas dekady rozczarowujących stóp wzrostu? Czy uważasz, że Stany Zjednoczone będą najlepszym rynkiem do inwestycji w ciągu następnych kilku dekad? Czy nie będziesz zmieniał strategii na podstawie mody czy gorących sektorów? Czy nie będę potrzebował zainwestowanych pieniędzy przez kolejne trzydzieści lat? Czy nie będę podejmował decyzji inwestycyjnych na podstawie szumu informacyjnego, a tego jest sporo, no przecież za każdym razem słyszymy o inflacji, o stopach procentowych, o recesji, o skandalach na giełdzie, o tym, czy będzie, czy będą cła, czy nie będą cła. To wszystko jest tak naprawdę szum, który w perspektywie trzydziestu lat zniknie i musimy o tym pamiętać. Kolejnym pytaniem, jakie musisz sobie odpowiedzieć, to czy czujesz się komfortowo z tą strategią, która jest przecież nieelastyczna. Jeśli na każde z tych pytań odpowiedziałeś twierdząco i tak szczerze twierdząco, to strategia kup i trzymaj jest dla ciebie. Jeśli jednak zawahałeś się w jakimkolwiek pytaniu, to może przemyśl to i wybierz sobie strategię kup i trzymaj, ale na przykład szerokiego rynku akcji, tak? Czyli światowego rynku akcji, a niekoniecznie tylko indeksu S and P. Podsumujmy to wszystko.
Kup i trzymaj indeks S and P jest prostą, tanią strategią, na którą nie trzeba spędzać godzin czasu na czytanie sprawozdań, na badanie polityki Fedu, na to, co zrobi za chwilę Trump. Nie przejmujemy się tym, skupiamy się tylko na długim okresie wzrostu. Jednak tak naprawdę taka strategia jest zakładem o kondycji amerykańskiej gospodarki w najbliższych latach. Co więcej, strategia nie jest na trzy, pięć czy dziesięć lat, ale przynajmniej na dwie, trzy dekady. Czy zatem jest to strategia dla każdego? Odpowiedź brzmi nie. To tyle w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, jeśli przypadł Ci do gustu. W komentarzu możesz podrzucić tematy finansowe, które chciałbyś, żebyśmy w ramach naszego kanału poruszyli. Udanych inwestycji.